Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak włączyć lub wyłączyć TalkBack na telewizorze Xiaomi A2. Aby to zrobić, naciśnij przycisk ustawienia na swoim pilocie, a następnie przejdź. Przewiń w dół do preferencji urządzenia, a następnie przejdź do ustawień dostępności. Dyskusja zwrotna, a następnie włącz. Teraz kliknij OK. A teraz TalkBack jest włączony. Możesz teraz przejść do konfiguracji, a w konfiguracji możesz dodatkowo zmienić głośność mowy. Możesz również zmienić szczegółowość, mówić sła i więcej, lub możesz wrócić, aby włączyć lub wyłączyć TalkBack. To wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia następnym razem.